Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Yeah. Some people live just to play the game. Some people think that a physical things define what's within and up in the hope.
Witamy Świętego Mikołaja. Wielkie brawa dla Świętego Mikołaja. Dobrze. Witamy anioły, witamy Świętego Mikołaja. Oddaję głos panu prezydentowi. Pan prezydent Tomasz Malepszy.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, pewnie tak jak i Wy, że możemy dzisiaj się spotkać na Leszczyńskim Rynku inaugurującym Dzień Świętego Mikołaja i inaugurującym Jarmark Adwentowy. Wszystko, co służy aktywności tej części miasta, myślę, że jest dobre. Feria, bieli, zima, mam nadzieję, że będzie trzymała do lutego i będziemy mogli te trzy tygodnie cieszyć się tym, co się będzie działo na rynku. Chciałem podziękować Stowarzyszeniu Starówka, przede wszystkim pani Danucie Balcerzak za współdziałanie w zorganizowaniu tego jarmarku, wszystkim tym, którzy wystawili wspaniałe kramy. No i nam, mam nadzieję, że będziemy się cieszyć przez trzy tygodnie tym, co tu się będzie działo. A świętemu Mikołajowi życzę, aby podarków choinkowych i mikołajkowych starczyło dla każdego z młodych mieszkańców Leszna. Korzystając z okazji, życzę pięknego grudnia, którego zwieńczeniem jest Wigilia i Boże Narodzenie i Nowego Roku. Życzę rodzinnych świąt i dobrego, szczęśliwego Nowego Roku. Dziękuję bardzo.
No brawa może, brawa! Dziękuję za takie gorące przywitanie. Chciałbym powitać wszystkich najmniejszych. Was, ciebie tutaj, o, w rękawiczkach. Wszystkich chłopców i dziewczynki. Jako święty Mikołaj chciałem wam powiedzieć jedną najważniejszą rzecz. Nie ma dzieci niegrzecznych. I jestem przekonany, że wszyscy zasłużyliście w tym roku na nagrodę. Oj, są okrzyki, tak. Ja już też nie mogę się doczekać, aż tam usiądę i was będę brał na kolana i zobaczymy, jak to z wami jest i z waszymi życzeniami. Witam was serdecznie jeszcze raz i mam nadzieję, że dzisiaj wspólnie razem dobrze bawić się będziemy.
Kochaj tak, jakby cię nigdy nikt nie zranił. A tańcz tak, jakby nikt nie patrzył. Śmiej się tak, jak tylko dzieci śmieją się. Żyj tak, jakby tu było niebo, na ziemi jest o niebo lepiej.